Orkiestra i chór Polskiego Radia i Telewizji wykonuje dziewiątą symfonię Beethovena. Dyryguje Witold Rowicki. Karierę dyrygencką rozpoczął po wojnie. Współpracował z wielkimi solistami i kompozytorami. Aram Chaczaturian, Krzysztof Penderecki, Witold Lutosławski, Artur Rubinstein. Witold Rowicki dyrygował Orkiestrą Radia w Katowicach, a potem przez wiele lat Orkiestrą Filharmonii Warszawskiej, z którą przemierzył dziesiątki krajów. Związek Radziecki, Stany Zjednoczone, Japonia, Egipt. Koncert na Dziedzińcu Wawelskim. W 70. rocznicę swoich urodzin Witold Rowicki prowadzi Wielką Orkiestrę Symfoniczną Polskiego Radia i Telewizji w Katowicach. Owacje dla mistrza i pokłon kolegom, którzy uświetnili jego jubileusz.